Obowiązek wprowadzania informacji o publikacjach do Polskiej Bibliografii Naukowej, w skrócie PBN, wynika z przepisów prawa. Wszystkie podmioty nauki i szkolnictwa wyższego na mocy ustawy Prawo o szkolnictwie wyższym i nauce są zobowiązane do wprowadzania informacji o publikacjach, które powstały w ramach działalności ich podmiotu. Dodatkowo kwestie zobowiązań sprawozdawczych w tym zakresie regulują odpowiednio rozporządzenie w sprawie Polon oraz rozporządzenie w sprawie ewaluacji. Obowiązek wprowadzania informacji o publikacjach dotyczy artykułów, książek, w tym książek pod redakcją, oraz rozdziałów w książkach pod redakcją. Oprócz informacji o publikacjach, w repozytorium PBN gromadzone są informacje o obiektach powiązanych z publikacjami, to znaczy o czasopismach, w których opublikowane zostały artykuły, wydawnictwach książek, konferencjach, na których prezentowane były artykuły w postaci materiałów konferencyjnych oraz instytucjach, do których afiliują poszczególni autorzy, redaktorzy i tłumacze. Obok repozytorium PBN, w którym znajdują się informacje o publikacjach ze wszystkich podmiotów nauki i szkolnictwa wyższego, w ramach PBN funkcjonuje moduł dedykowany poszczególnym podmiotom, tzw. profil instytucji. Zarządza nim importer publikacji, pracownik danego podmiotu odpowiedzialny za jakość danych przekazywanych do ewaluacji jakości działalności naukowej danej instytucji. Rola nowego profilu instytucji została rozszerzona poza cele ewaluacyjne. Jest to moduł PBN, w którym każdy podmiot może gromadzić informacje o swoich publikacjach bez względu na to, czy będzie brał udział w ewaluacji, czy nie. Wszystkie dodane do profilu instytucji publikacje widoczne są w zakładce Publikacje. Publikacje przeznaczone do ewaluacji w kolumnie Ewaluacja mają odpowiedni znacznik. W zakładce Ewaluacja znajdują się wyłącznie publikacje przeznaczone do ewaluacji. Są to publikacje, których dane zawierają dodatkowo informacje o oświadczeniu pracownika upoważniającym podmiot do wykazania tej publikacji w ewaluacji w ramach konkretnej dyscypliny. W zakładce Oświadczenia dla osoby widoczne są osoby, które upoważniły podmiot do wykazania ich publikacji w ewaluacji.
Pod danymi każdej osoby jest rozwijana lista z publikacjami przekazanymi przez nią do ewaluacji. Przy każdej publikacji jest informacja o roli osoby, dacie publikacji, a po kliknięciu w tytuł również o dyscyplinie. W zakładce Pracownicy jest widoczna lista pracowników podmiotu oraz doktorantów wraz z okresem zatrudnienia lub kształcenia w podmiocie. Jak dodać publikację do profilu instytucji? Publikację do profilu instytucji dodajemy z poziomu repozytorium PBN. W tym celu wyszukujemy publikację w repozytorium PBN. Możemy zrobić to po autorze, tytule, fragmencie tytułu lub innych parametrach publikacji. Klikamy w tytuł publikacji, który przeniesie nas do szczegółów publikacji. W panelu z lewej strony znajdują się dwa przyciski dodawania publikacji do profilu instytucji. Dodaj do instytucji oraz Dodaj oświadczenia. Przycisk Dodaj do instytucji przekazuje informacje o publikacji do zakładki Publikacje w profilu instytucji. Natomiast przycisk Dodaj oświadczenia przekazuje informacje o publikacji do zakładki Publikacje ze znacznikiem Ewaluacja zaznaczonym na tak oraz do zakładki Ewaluacja. Dodawanie publikacji do profilu instytucji bez oświadczenia z poziomu repozytorium PBN. Po kliknięciu w przycisk Dodaj do instytucji wyświetli się formatka dodania publikacji do profilu instytucji. Klikamy w przycisk Dodaj do profilu. Przed dodaniem publikacji do profilu instytucji możemy uzupełnić informacje o opłatach, jednak na tym etapie nie jest to obowiązkowe. Aktualizacja publikacji bez oświadczenia w profilu instytucji z poziomu repozytorium PBN. W celu aktualizacji danych publikacji w profilu instytucji wystarczy ponownie wybrać opcję Dodaj do instytucji. Wyświetli się formatka aktualizacji publikacji w profilu instytucji. Należy pamiętać, że aktualizując publikację, nadpisujemy ją aktualnymi danymi tej publikacji z repozytorium PBN. Dodawanie publikacji z oświadczeniem do profilu instytucji z poziomu repozytorium PBN. Jeśli dodajemy dane o publikacji do profilu instytucji w celu uwzględnienia jej w ewaluacji, należy wybrać przycisk Dodaj oświadczenie.
Publikacja będzie widoczna zarówno w zakładce Ewaluacja, jak i Publikacje. Dane osoby, która przekazała oświadczenie do podmiotu, będą widoczne w zakładce Oświadczenia dla osoby. Dodając oświadczenie, należy wskazać rolę osoby w publikacji, dyscyplinę oraz opcjonalnie datę oświadczenia. Można również dodać informacje o opłatach, jednak na etapie dodawania oświadczenia nie jest to obowiązkowe. Aktualizacja publikacji z oświadczeniem w profilu instytucji z poziomu repozytorium PBN. W celu aktualizacji danych publikacji w profilu instytucji, zarówno tych dotyczących samej publikacji, jak i oświadczenia, wystarczy ponownie wybrać opcję Dodaj oświadczenia. Wyświetli się formatka aktualizacji oświadczeń do publikacji. Należy pamiętać, że aktualizując oświadczenie, nadpisujemy jednocześnie publikację danymi z repozytorium, co zostanie odzwierciedlone w zakładkach Publikacje i Ewaluacja. Natomiast zaktualizowane dane oświadczenia będą widoczne w zakładce Ewaluacja i Oświadczenia dla osoby. Dodawanie oświadczenia do publikacji z poziomu profilu instytucji. Publikacje znajdujące się już w profilu instytucji mogą być przekazane do ewaluacji pod warunkiem dodania oświadczenia. Możemy to zrobić z poziomu zakładki Publikacje, klikając w przycisk z plusem w kolumnie Akcje. W formatce dodawania oświadczenia przy imieniu i nazwisku autora wprowadzamy dyscyplinę, a następnie klikamy przycisk Dodaj oświadczenia. Data oświadczenia na tym etapie nie jest obowiązkowa. Po dodaniu oświadczenia dane publikacji są widoczne w zakładce Ewaluacja, natomiast w zakładce Publikacje znacznik w kolumnie Ewaluacja zmieni się na Tak. Aktualizacja oświadczenia z poziomu profilu instytucji. Aktualizacji oświadczenia publikacji znajdującej się w profilu instytucji możemy dokonać zarówno w zakładce Publikacje, jak i w zakładce Ewaluacja. W zakładce Publikacje wystarczy ponownie kliknąć w przycisk z plusem, ten sam, którym dodawaliśmy oświadczenie. W przypadku publikacji z dodanym już oświadczeniem, po kliknięciu wyświetli się formatka aktualizacji. Natomiast w zakładce Ewaluacja formatka aktualizacji oświadczenia widoczna jest po rozwinięciu danych publikacji.
W formatce możemy dokonać aktualizacji pojedynczego oświadczenia, edytując dyscyplinę i datę oświadczenia za pomocą ikonki z ołówkiem, a następnie zapisując każde z edytowanych pól. Ikonka z czerwonym koszem pozwala usunąć pojedyncze oświadczenie z publikacji. W przypadku usunięcia wszystkich oświadczeń informacja o publikacji zostanie usunięta ze zakładek Ewaluacja oraz Oświadczenia dla osoby. Będzie jednak nadal widoczna w zakładce Publikacje. W profilu instytucji możliwa jest również jednoczesna aktualizacja wielu oświadczeń przy danej publikacji. W tym celu wybieramy przycisk Aktualizuj wszystkie oświadczenia w dolnej części formatki. System wyświetli wszystkie osoby w publikacji zatrudnione w naszym podmiocie. W ramach aktualizacji możemy dodać lub zmienić dyscyplinę w ramach dyscyplin oświadczonych przez daną osobę w Polon, dodać lub zmienić datę oświadczenia. Zmiany zapisujemy przyciskiem Aktualizuj oświadczenia.